W tym odcinku spróbuję zrobić 10 trudnych rzeczy w Minecraft. Od water skilla z najwyższej kratki, aż po skok na 5 bloków. A ty, jeśli chcesz więcej takich filmów, to zostaw łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem, aby nie ominęły cię kolejne ciekawe filmy. To jest lista rzeczy, którą muszę zrobić, lecz jeśli nie uda mi się zrobić któregoś z zadań, będę musiał zakręcić kołem fortuny, na którym są wymierzone dla mnie kary. Pierwszym zadaniem jest zrobienie water skilla z maksymalnej kratki, co za pierwszym razem skończyło się tak. Lecz za drugim razem sprawy potoczyły się trochę inaczej. Jest, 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 jest. Dobra, nareszcie. Bo nie wiem, robiłem to przez jakieś 2 minuty, bez przerwy. I miałem już takie what? Drugą rzecz, jaką zrobiłem, był to taki boat skill, tylko że polegał on na tym, że cały czas klikałem prawy przycisk myszy i shifta. Udało mi się go zrobić, ale za trzecim razem. Uważam, że pewnie udałoby mi się go zrobić nawet za pierwszym, gdyby nie ból ręki, bo to ćwiczenie strasznie od niego napierdziela ręka. Więc no. Dobra, lecimy. Ale mam pomysł, co byśmy mogli zrobić konkretnie. Patrzcie, będziemy sobie patrzeć. No nie, no. <laughs> Dobra, za drugim razem to już się na stówę uda. Jak będę 30 kratek od tego, to wtedy. Dobra, już to robię. Dobra. Come on, lecimy, bro. Dobra. Idziemy, idziemy. Dobra, uda się, uda się chyba. O, dobra, udało się. No, za trzecim razem. <laughs> Trzecią rzeczą, jaką zrobimy, będą to boat clutche po lawie w dwie strony. O! Dobra, jest. Za trzecim czy tam czwartym razem. No, dobra, przechodzimy do następnego zadania. Następną rzeczą będzie podwójna 180, którą udało mi się zrobić w niecałe 30 sekund.
O, udało się, dobra. No i fajnie. Rzeczą następną będzie coś, co robiłem naprawdę, ale to naprawdę długo. A mówiąc długo, mam na myśli 20 minut. No, dokładnie tyle zajęło mi przeskoczenie 5 kratek. Tak, nie pomyliłem się, mowa tutaj o przeskoczeniu legendarnych 5 kratek. Jest! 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 Moi kochani! Dobra, zaliczamy to, zaliczamy to, zaliczamy to. Zaliczamy to. Dobra, mordy. Zaliczamy to, bo to był skok. Pokażę wam, ile miałem prób. I tam jeszcze więcej, bo ja na chwilę wyszedłem z serwera wtedy. Jak coś, to tutaj jak jest to creative i survival, to po prostu to sobie zwiększałem. Ale jest, nareszcie, udało się. Długo mi to zajęło. Następnym zadaniem było zestrzelenie szkieleta z 50 kratek, co było bardzo łatwe, ponieważ zajęło mi tylko chwilę. Dobra, możemy zacząć już to zadanie. Nie jest ono jakieś trudne, tak myślę przynajmniej. O, dobra, ale musimy tego ziomeczka zabić. Tylko jak ja bym to miał wycelować, by go znowu trafić? Tak? Nie, bo trochę za daleko teraz poszło. Tak? Dobra, mamy to.
Nice.
Dość szybko to poszło, bo mam całkiem dobrego aima z łuku. Dobra, no to już ruszamy po kolejne zadanie. Kolejnym zadaniem jest zdobycie netherite'owej zbroi. No niestety, ale zajęło mi to bardzo dużo czasu. Dobra, i teraz uwaga, czy nam starczy tego złota? 17? Chyba nam tak! Mamy to. Dobra, mamy to. I teraz uwaga. Robimy to. W końcu. Jest. Nareszcie to mamy. W końcu. Przedostatnim zadaniem, jakie wykonamy, będzie to przejście całego Minecrafta. No taki całkiem okej ten seed. Nawet.
Podczas przechodzenia Minecrafta stało się to. Sami zobaczcie. <gasps> Mordy. Kolejnym zadaniem było to, by znaleźć różową owcę, nie? I teraz tutaj macie potwierdzenie, że ja tej różowej owcy nie ten. Pierwszy raz w moim całym życiu znalazłem różową owcę. No dobra, może drugi, ale to miało być kolejne zadanie, które no od razu możemy sobie zaliczyć, no. A to miało być zadanie, by przejść Minecrafta. Zabijmy ją. Na pamiątkę wezmę sobie tą wełnę. Dobra. Aha, dobra, bo to jeszcze nie jest to przecież. Dobra, jest, perczuj, perczuj, perczuj. No nie! Nie! A. No to super. No, czyli challenge mamy przegrany. Super. Ja pierdzielę, no. Jakim cudem on mnie wybił? Chłop już zaczął perczować i mnie wybił, nie? Super. Title screen. No i co? No i nie udało mi się. No, nara. Tak wygląda nasza lista i wyraźnie wskazuje ona, że nie zrobiliśmy przedostatniego zadania. No więc niestety muszę zakręcić kołem z karą. No, nie chcę tego robić. Dobra, moi kochani widzowie, nie chcę tego robić, ale miejmy chociaż nadzieję, że nie będzie zniszczyć swoją myszkę lub usunąć kanał. Miejmy nadzieję. Proszę, błagam, tylko nie to. Bo nie chciałbym usuwać kanału, a zniszczyć swoją myszkę, no to droga jest moja myszka. Zamówić kebab z ostrym sosem i dodać do niego mega ostry sos. Ej, dobra. No niestety, ale wy nie zobaczycie tego, jak robię, bo nie pokazuję twarzy. A w dodatku no po prostu już są wszystkie restauracje pozamykane i tak dalej, ale przysięgam wam na słowo, że naprawdę jutro to zrobię. No i co? Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie więcej takich filmików, zostawcie łapę i zasubskrybujcie ten kanał. No i tyle chciałem powiedzieć. Nara.